Moja ciocia Irena była Żydówką, przeżyła wojnę jako dziesięcioletnia dziewczynka, potem kilkunastoletnia dziewczynka, przez 6 lat blisko 2000 dni w polskiej rodzinie. Żyje do dzisiaj. Pomagało im też ileś osób. Moja ciocia Dorota, dzisiaj nie żyje, też przeżyła wojnę przez kilka lat pod niemiecką okupacją w Stanisławowie. Pomagało im 30-40 osób, bez których nie byłoby to możliwe. Żadna z tych osób nie została zaliczona w poczet tych najbardziej uhonorowanych, wielkich bohaterów sprawiedliwych wśród narodów świata. Jeszcze jedna moja ciocia Roma też żyje do dzisiaj w Herzlii w Izraelu. Została wywieziona na wschód w 40 roku i można powiedzieć dzięki temu przeżyła, choć wielu jej członków rodziny zginęło z rąk Niemców i z rąk komunistów. Została wywieziona na wschód w 40 roku i można powiedzieć dzięki temu przeżyła, choć wielu jej członków rodziny zginęło z rąk Niemców i z rąk komunistów.